Ziomeczki, nie uwierzycie, co się właśnie stało. Jestem sobie w Bobowicach, bo jeszcze przed chwilą był, tu, był tutaj Bobszyl, z którym gadałem, bo on mnie zaczął oskarżać o to, że zabrałem mu znowu jakieś itemy po raz kolejny, co jest oczywiście nieprawdą. Ja, ja słuchajcie, nawet tutaj nie wchodzę. Do tego głupiego miasta obsranego, słuchajcie, nie wchodzę, ja tutaj nie mam nic wspólnego, ale wszedłem, bo on mnie zaczął, nie że słuchajcie obrażać, ale zaczął po mnie jechać, że znowu mu ukradłem itemy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wyszedł, słuchajcie, nie, nie ma go, bo wiadomo, jak ktoś wchodzi na serwer, to on od razu ucieka, bo jest taki, słuchajcie, miękki, taki lamusek, no i tyle, także chciałem wam to powiedzieć i dlatego pójdziemy sobie teraz do Elvisa i mu to, słuchajcie, powiemy, jaki Bobsztyl jest mięciutki, jaki jest słabiutki, więc yy, po prostu mam nadzieję, że, mam nadzieję, że się z niego pośmiejemy. Ponadto, słuchajcie, pamiętajcie, że ja z Elvisem mam cały czas wojnę na suby. Kto pierwszy wbije dwieście tysięcy? Nam, słuchajcie, brakuje osiemnaście tysięcy, więc naprawdę mało. Elviso nie ma z nami totalnie kompletnych szans, no ale wiecie, on, słuchajcie, się czuje mocny, także pokażmy mu, że tak naprawdę też jest miękki, po prostu miękka faja i że Elviso to pała, także słuchajcie, wbijamy sobie do niego, oglądajcie też do końca ten filmik, bo tutaj będzie, słuchajcie, niespodzianka, mam dla was zaplanowaną niespodziankę, no ale dobra, wbijamy sobie Elviso, mordo! Elviso, stary, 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 widziałeś, że Bobo przed chwilą był na serwerze?
Co jest? Co zrobiłeś u niego? Co, co u niego robiłeś, co?
<laughs> No tak, gadałem z nim, stary, jaka to jest lama straszna, na maksa, stary, to jest...
Tak, gadałeś z nim. Jaka lama, człowieku, przecież ty by... Co?
Co ty...
Byłeś, byłeś u niego, z... ja to stary widziałem, gadałeś z nim?
O co chodzi? No tak, no gadałem z nim, stary.
Gadałeś z nim i się z nim nawet nie biłeś, to była taka luźna rozmowa, stary, wiesz, stary, wiesz co ja myślę?
No. <laughs> Elviso, no tak było, no tak było, że gadałem z nim i się z nim nie biłem, to prawda, stary, no ale dlaczego miałem się z nim bić? Mordo.
Bo to jest, stary, już blisko wojny, stary, gdyby się z nim bił, to by było wszystko okej, stary, ale ty byłeś taki jakoś dziwnie przysympatyczny dla niego, ci powiem, no.
No ale poczekaj, jakby, co, co masz na myśli, stary? Czy ty chcesz coś powiedzieć więcej?
To było bardzo podejrzane, tak, chcę.
Co? Jak to jest podejrzane?
Podejrzewam, podejrzewam, że masz z nim sojusz.
Co? Jak to...
Tak jest.
Nie, poczekaj, stary, przegiąłeś pałę teraz totalnie. Ja wiem, że jesteś pałą, ja wiem, że jesteś pałą, Elviso, ale...
Ja?
Ale no nie aż tak, stary.
Tak myślisz, tak?
Poczekaj, no co ty do mnie celujesz? Pogięło cię, stary, przecież...
Stój, zatrzymaj się, albo się strzelę.
Stary, no co ty wyprawiasz? Po...
Koło armat, koło armat, stary. Nie będzie już żadnego sojuszu z Bobo, stary, żadnego sojuszu z Bobo.
Po... Stary, powaliło cię totalnie. Gdzie ja mam iść?
Tu idziesz, tam idziesz, tam idziesz.
Stary, no co ty pogięło cię? No co ty do mnie celujesz? Ty się opanuj lepiej, gościu. Weź pal gumę, nie, stary.
Stary, widziałem, że z nim gadałeś, stary, to jest podejrzane.
No, tak, rozma... O nie, słuchajcie. Nie, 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 słuchajcie. Elviso!
Niechcący, dobra, stary, wiesz co, chodź już do nas, stary, chodź do nas, chodź.
Elviso! Elviso, gdzie są moje itemy?
Mamy, mamy takiego, stary, spokojnie, nic, nic nie będzie, stary, nic nie będzie.
Elviso, masz teraz przypomnieć. Nie, dobra, wiesz co? Chciałem cię olać, chciałem po prostu pomyśleć, jesteś pałą jak zawsze i elo. Dawaj moje itemy, gościu, nie rozmawiam z tobą.
Stary, ale pomyśl sobie.
Dawaj itemy.
Słuchaj, teraz ty bardzo poważnie posłuchaj, stary, to nie jest tak, że jestem dla ciebie niemiły. Ja chcę po prostu dobrze dla naszego miasta, stary, chcę bardzo dobrze.
Elviso, co ty w ogóle wygadujesz, stary? Ja, ja, on mnie oskarżył o jaką, jakiś kradzież itemów.
Stary, to jest dla dobra miasta.
To ja mu po, on mnie, na mnie naskoczył, że mu ukra... Co ty wyprawiasz, stary, teraz?
Jaka kradzież temu, stary, wbijasz tam!
On tak powiedział, więc mu powiedziałem, żeby palił gumę, dlatego z nim pisałem.
Ale byście się, by, byście się bili, a to było takie spokojne bardzo, to było takie, wiesz, przyjemna rozmowa to była.
Stary, ja mam przez ciebie strzałę w głowie.
I bar... nie widzę jej.
Ja, ja widzę, ja stary widzę.
<laughs> Nie, nie, dobra, stary, a...
Mam strzałę w głowie.
Dobra, stary, ale chodzi ogólnie o to, że ja chcę ci tutaj właśnie zamknąć dla dobra miasta, rozumiesz mnie chyba.
Dobra, stary, to wiesz co? Pal gumę, elo, uciekamy. Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje, o co chodzi Elvisowi. Przecież ja naprawdę tylko gadałem z Bobo, nic totalnie złego nie zrobiłem. A ta pała Elvis myśli, że ja mam z nim sojusz, słuchajcie, ja jestem na jednego hita, ja spłonę. Dobra, mam jedno serce, słuchajcie, mam jedno serce. On mi zabrał, słuchajcie, jeszcze i... Nie, słuchajcie, nie, no co jest grane? Słuchajcie, tak, tak, tak nie...
Macioch, nie uciekaj! Macioch, nie uciekaj, stary!
Stary, tak nie może być, co ty odwalasz?
Stary, ale słuchaj, stary, stój! Stary, chodzi o dobro naszego miasta, stary, ja chcę, ja chcę dobrze.
Stary, o jakie dobro, czy ciebie pogięło? Jakie ja nie mam sojuszu z Bobo, stary. Byłem...
Ale się właśnie tego boję, tylko że masz, rozumiesz moje obawy chyba.
Stary, oddawaj natychmiast moje itemy.
Stary, ale przyznaj, że gdybym ja z nim gadał tak spokojnie, to, to też byś miał jakieś podejrzenia, stary, rozumiesz chyba mnie.
O, stary, dobra, tutaj jest zbrojka i tutaj będziemy się, stary, klepali po prostu.
Odłóż to, odłóż to, stary, odłóż to, odłóż to.
Nie, stary, nie, nie, nie. Poczekaj, ty mnie oskarżasz o sojusz z Bobo, a sam mnie bijesz.
Tak!
Stary, to ty...
Stary, ale ja cię biję, bo się boję, stary, o ciebie, ja się boję o ciebie i o nas, stary, wszystkich, to jest z dobrą myślą.
Sta... Stary, co ty w ogóle wymyślasz? Czy ciebie pogięło? Oddawaj moje itemy, ty masz moje wszystkie itemy.
Nie, stary, odłóż ten stary w ogóle do skrzynki, on jest stary zapasowy, stary, on jest bardzo ważny.
Stary, ale ja nie mam słów po prostu i jesteś największym lamusem we wszechświecie, stary.
Stary, ale ja nie jestem lamusem, stary, ja się boję o ciebie i o, i o nas, o nas wszystkich, stary, serio.
Ej, ziom, ziomeczki, ja tak naprawdę nie, nie wiem, co teraz powiedzieć, no, naprawdę, słuchajcie. Ja z y, Bobo gadałem może, słuchajcie, przez piętnaście sekund. Wymieniliśmy trzy wiadomości, on mi powiedział, że mu ukradłem itemy, ja mu powiedziałem, że jest lamusem i on sobie poszedł, słuchajcie, a Elviso teraz wnioskuje, że ja naprawdę zdradziłem Milionowice, bo sobie po prostu z nim gadałem i go nie atakowałem. Ej, ty, Elviso, wiesz co?
Macio, stary, wbijaj tu.
Elviso, powiem ci tak, stary, ja mógłbym ciebie na przykład, patrz, teraz też nie atakuję. Czyli co, mamy sojusz?
Stary, łe, łe, stary, nie, nie.
Czyli ma mamy sojusz, tak?
Wbijaj tam, stary, wbijaj tam.
Stary, nie, no, co, no i co, zamkniesz mnie teraz?
Stary, posłuchaj mnie. Ja już...
Stary, ile my się znamy?
Stary, posłuchaj mnie. Wiesz, że jesteś moim bezprzyjacielem, stary. Kumplujemy się od bardzo dawna.
No właśnie widzę, jestem w klatce i to przez ciebie!
Stary, ale chodzi o to, że gdybyś miał z nim sojusz, to byś mógł dać jakieś informacje, stary. A dobrze wiesz, że dobro miasta jest najważniejsze.
Stary, ale jakie dobro miasta? Ja byłem po drugiej stronie Bobowic, chciałem tu przejść, Bobo do mnie napisał, że mu zabrałem jakieś itemy, a ja sobie myślę, co za lamus, nie zabrałem mu żadnych itemów, mu napisałem mu, gościu, pal gumę i tyle, i on od razu wyszedł z serwera. Ile ja z nim rozmawiałem? dziesięć sekund, dwadzieścia?
Ale on by cię, stary, bił normalnie, on by, ci, on by cię normalnie bił, Maciek, chyba rozumiesz moje powody, chyba rozumiesz to.
Ale stary, nie biłby mnie, bo jeszcze nie ma wojny, a ja byłem nie uzbrojony, znaczy no byłem uzbrojony, ale ja też go nie atakowałem, bo ja sobie tylko przechodziłem przez jego miasto. Stary, no co ty wyprawiasz?
Nie no, stary, wiesz co?
No ty, twoja logika jest naprawdę, twoja logika jest po prostu fatalna.
Czekaj, czekaj, stary. Pod ścianę, stary, pod, pod kratę, stary, tutaj w, w to miejsce, stary, wbijasz, wbijasz w to miejsce, stary, wbijasz tu.
No.
Szczerze, to jest, stary, tylko i wyłącznie dla dobra miasta.
To? To miejsce czy co?
W które miejsce w to?
Tak, tu stoisz, tu stoisz, czekaj, czekaj, sekundka.
Dobra. Twoja logika jest po prostu obraźliwa dla mnie, słuchajcie. Ja nie wiem, ja nie wiem, co Elviso wymyślił, słuchajcie.
Ona nie jest obraźliwa.
On mu, on mu odwala przez tą wojnę, słuchajcie. Ja rozumiem, że ta wojna wywołuje stresik, jakąś niepewność, ale to jest chora sytuacja. To jest chora sytuacja, słuchajcie. Ja naprawdę z nim nie rozmawiałem, z Bobsztylem. Ja naprawdę, słuchajcie, z nim nie...
Okej, jestem tutaj, stary plecy, dobra.
No i co? I co ty wyprawiasz teraz niby?
Czekaj. Nie wiem, stary, to chyba jeszcze teraz myślę, co mam z tobą zrobić, wiesz?
Stary, wiesz co? Ja ci powiem tak, generalnie... O nie, bo to jest wełna, okej, stary, powiem ci tak. I zawsze byłeś pałą, ale teraz to przesadziłeś i ja, stary, z tobą nawet nie chcę rozmawiać, patrz. Nie będę z tobą, stary, rozmawiał nawet, patrz.
Macio!
Ja się tutaj zamykam, ja się tutaj zamykam, ja sobie nie życzę, żeby Elviso do mnie jakiś przychodził. Ja nie chcę się na niego patrzeć, słuchajcie. To jest po prostu katastrofa, to jest upadek człowieczeństwa.
Macio! Stary, ale ja cię bardzo, stary, przepraszam, ale chodzi... Stary, zrozum mnie. Ja się boję o nasze miasto, stary. Ja się o nie boję.
Stary, tak się boisz, że y, y, gościa, który mógłby ci pomóc w wojnie z Bobo, zamykasz. To osłabiasz swoje szanse tylko.
Ale właśnie nie wiem, czy byś mi pomógł, stary, bo sk- bo skoro ty tak sobie właśnie gadałeś na, na spokojnie, to się, stary, boję o to właśnie, to zrozum mnie, proszę.
No co, stary, a co, a Abra z nim nie gada? Abra codziennie z nim gada tak normalnie.
Ale Abra ma z nim teraz udawany sojusz, rozumiesz to chyba.
Ja nie mogę, Elviso, naprawdę, no załamujesz mnie teraz, stary. Masz mnie wypuścić w tym momencie.
Stary, jak chcesz, to mogę ci dać teraz chlebek, stary, zobacz, masz tutaj chlebek sobie. Zjedz sobie, stary, obiadek, stary.
Stary, dawaj kilo, wypuść mnie stąd!
Stary, przepraszam cię, Maciek, sorry, stary, nie chcę tego, ale to jest, ja muszę, stary.
Nie, no nie wierzę, nie wierzę, wiesz co, dobrze, Elviso, to w takim razie zrób dla mnie jedną rzecz.
Jaką, przyjacielu?
Idź stąd! Nie mogę na ciebie patrzeć po prostu!
Przepraszam, Maciek, masz swoje, masz swoje steki, masz nawet,
O, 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 jedzonko, jedzonko dostałem. <laughs> To jedzonko zawsze dobre.
masz swoją zbroję.
O, zbrojka, do, dobrze, stary, dobrze, jeszcze...
Masz swój mieczyk, łopatę, siekierę i swoje itemy.
Stary...
Proszę bardzo.
Stary, bardzo dobrze robisz, stary, tylko że zabrakło jeszcze kilofa, zabrakło, stary, jeszcze jednego przedmiotu mojego.
Okej. Macioch, wybacz mi, ale nie mogę ci go dać, przyjacielu, przepraszam!
Elviso, wypadł stąd! Nie no, słuchajcie, jeszcze go nie zdążyłem uderzyć.
Przepraszam!
Masakra, słuchajcie, oddał mi wszystkie itemy, to jest dziwne. Akurat, słuchajcie, patrzcie, totalny brak konsekwencji. Z jednej strony mi zabiera itemy, e, z drugiej strony mi je oddaje. Niby mnie zamyka, no ale słuchajcie, tak naprawdę to są tylko kraty. Ja je sobie bez problemu, słuchajcie, rozwalę. Do tego jeszcze mogę tak naprawdę jedną kratę rozwalić, bo nie muszę dwóch krat rozwalić, tylko tą jedną. Także słuchajcie, zaraz sobie bez problemu wyjdziemy. A mając mieczyk, możemy Elvisa zaatakować, co jest, słuchajcie. Yy, i w normalnych okolicznościach to bym w życiu, słuchajcie, nie atakował Elvisa. No ale teraz to jest co innego, po prostu mnie ten typek denerwuje. Także muszę rozwalić te kraty. Ej, ej, słuchajcie, on z kimś gada chyba.
Co innego? Co innego? Co, Macioch?
No, słuchajcie, on z kimś gada chyba.
Tu jestem.
Ła! Co?
Ej!
Elviso! Co? Co on robi?
<laughs> Stary, gdzie idziesz?
Słuchajcie, co to się stało? Co?
Stary, stój!
A! What?
Macioch, stój!
Co on zrobił? Ja wolę!
Macioch!
Słuchajcie, on się przestraszyłem. Dobra, słuchajcie, on chce mnie zabić. On chce mnie zabić na sto procent. Musimy z nim walczyć.
Macioch, nie chcę cię, stary, zabić, stary, stary, pogadajmy!
Musimy z nim walczyć! Elviso, chodź!
Nie!
Będziemy się bić!
Macioch, nie!
Dobra! What? Słuchajcie, załatwimy Elvisa! Ale dobrze, słuchajcie. Ale dobrze.
Macioch, stary, co ty zrobiłeś, ty?
Stój!
Stary, boję się o miasto, stary, nie!
Stój!
Stój, stój, Macioch, stój!
Stój, stary! Poczekaj, musimy rozwiązać jakoś ten konflikt, stary.
Musimy, ale one ma itemy, co?
Stary, co ty odwaliłeś?
Sorka, stary, mi już odbija, stary, mi po prostu chodzi o dobro miasta.
Stary, co ty odwaliłeś?
Przepraszam.
I co teraz, stary, teraz jak ci, ci oddam itemy, to znowu mnie zamkniesz w klatce?
No muszę, stary, zrozum mnie.
Nie, nie, no dobra, stary, powiem ci tak. Żeby pokazać, że naprawdę jestem po twojej stronie, stary, ja ci wyrzucam w tym momencie wszystkie twoje itemy. Patrz, stary. To jest twoje, yy, kilof, stary, ten jest twój, ale mój sobie zachowam. Pozwól, że sobie zachowam. Te itemy są moje, stary, ten mieczyk jest jeden twój.
Tak.
I to, stary, też jest...
Mój łuk, okej.
Okej, stary, Pykson.
Wszystko.
Yy, to jest moje jedzonko, także, stary, wszystko masz yy, swoje.
Dobra.
Ja z tobą dyskutować, stary, nie będę.
Macioch.
Co?
Powiem ci tak.
Co, mordo?
Bardzo, ale to bardzo cię przepraszam za to, co zaraz zrobię.
Co zrobisz niby teraz?
Bardzo cię, stary, ja nie chcę, ja nie chcę, ale ja muszę.
Nie! Poczekaj, stary, ja mam zbrojkę, a nic mi nie zrobisz, stary.
Stary, ale ja muszę, stary, błagam, przepraszam.
Ja mam zbrojkę, także stary, poczekaj, bo wiesz co, ja cię zabiłem, ale nie myśl, stary, że ja cię zabiłem dlatego, że, że stary, no, nie no, poczekaj, poczekaj, bo to już mi zabiera, stary, życie. Nie, mi się zniszczy zbroja, nie mogę jej, stary, nosić, mi się zniszczy zbroja.
Nie ruszaj się, stary, stój, nie ruszaj się, stój, nie ruszaj się, stary, musisz do klasy, stary, musisz.
Uh, dobra, dobra, stary, ja...
Macioch, stój, idziemy.
Stary, jest przypał, nie możesz do mnie strzelać, jak mam zbroję, bo mi się niszczy. Patrzcie, słuchajcie, mam naprawdę na wykończeniu tę zbroję.
Dobra, idziemy, stary, szybko.
Co szybko?
Nie możesz być agentem Bobo, stary, chodź tu szybko.
Nie, nie, Elviso, nie, nie mówisz tego na poważnie teraz.
Spokojnie, idziesz, stary, za mną, idziesz teraz za mną, stary, chodź.
Elviso, nie mówisz teraz tego na poważnie, prawda?
Chodź tu, stary, chodź, zobacz, tu jest w ogóle, stary, twój, są twoje nowe itemy, stary, zobacz, twoje nowe itemy tu są w tej skrzynce, tu są w tej skrzynce, widzisz?
Gdzie ty, stary? Co? Nie ma tu skrzyni! Co ty robisz?
Przepraszam!
Nie, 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 szybko, słuchajcie, musimy stąd wyjść jakoś, musimy się, się stąd wydostać szybko jakoś.
Przepraszam! Stój, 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 bo cię zaraz postrzelę, stary, nie ruszaj się, nie ruszaj się, stary, nie, nie ruszaj się!
Tędy! Tędy szybko! Nie, okej.
Nie ruszaj się! Znicz ten kobel, znicz ten kobel.
Który? Elviso?
Raz.
Uciekamy!
Ej!
Uciekamy przed Elvisem, słuchajcie, szybko, słuchajcie, on chce mnie zabić, on jest po stronie Bobo chyba. On mnie, słuchajcie, atakuje, ewidentnie on jest po stronie Bobo. Dobra, schowamy się tutaj. Słuchajcie, schowamy się tutaj. Może ta pała mnie nie zobaczy, słuchajcie, to jest przerażające, co ten ziomek wyprawia. On nie, on mnie... On mnie ewidentnie widzi. Nie, Elviso! Elviso, poczekaj, poczekaj.
Macioch, pogadajmy!
Ale właśnie, stary, ja cię nie zabiłem dlatego, bo chciałem, żebyś zginął, tylko musiałem się bronić. No stary, ty mnie atakujesz.
Nie.
Elviso. Co?
Macioch, stary, ja, ja bardzo cię nie chcę uwięzić, stary, ale chodzi o to.
No?
Chodzi, przyjacielu, o to, że gdybyś był z Bobo, to naprawdę musimy cię uwięzić, stary, to taki wypadek.
No? Ale stary, nie jestem, przecież oddałem ci twoje itemy.
No właśnie wiem, ale się i tak boję, stary, chodź za mną, stary, błagam cię.
Dobra.
Zrób to jako prezydent dla dobra swoich obywateli, stary.
Nie, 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 stary, w ogóle ja, ja się tak ciebie przestraszyłem, bo to było naprawdę jak z horroru, stary, sytuacja.
Zrób to jako prezydent.
Nie, no stary, no nie, no teraz prze, przegiąłeś, przegiąłeś teraz, stary.
Przepraszam was. Ale, ale stary, wiesz jak jest, Macioch, stary, nie bij mnie, stary, nie bij mnie, stary, błagam cię, nie, nie bij mnie. Powiem ci tak, to jest...
Stary, zamykasz mnie w klatce i chcesz, żebym cię nie bił.
A ty mi, a ty mnie uderzyłeś z miecza, jeszcze dwa razy nie walniesz, to zginę, stary, stary, uspokój.
Stary, ty mnie zabiłeś dwa razy, a jak nie trzy dzisiaj.
A ty zaraz byś cię stary zabił.
Mam stary kill off, wiesz co? Mam stary kill off, więc ja zrobię po prostu pykson.
A ja mam mało, a ja mam stary mało H P, więc, więc lepiej nie bij, stary.
Pyk. Okej, i teraz sobie wychodzę tędy.
Okej, nie, stary, nie ruszaj się, Maciek, nie bez takich, okej. Hej!
<laughs> Dobra, uciekamy!
Hej!
Uciekamy przed Elvisem, słuchajcie, to jest paranoja. Ja muszę przed nim uciekać, ponieważ e, myśl, myślałem, że on e, otrzeźwieje, słuchajcie, że przejrzy na oczy, a tu się okazuje, że po prostu on chce mnie dopaść, słuchajcie. Ja nie wiem, czy on jest agentem Bobo, czy on naprawdę, słuchajcie, oszalał przez tą wojnę, bo to też jest możliwe, słuchajcie. On po prostu oszalał na punkcie wojny i już nie wie, kto jest po jego stronie. Elviso! Nie, słuchajcie, nie!
Macioch, nie ruszaj się!
Zginę, zginę, stary, zginę.
Do wody! Do wody, szybko do wody.
Okej, dobra, mam jedno serce. Nie, mam jedno serce, stary.
Dobra, masz jedno serce, tak? A wiesz, ile ty kilo zabiera?
Stary, ale poczekaj, dlaczego to robisz? Ile ci płaci?
Bo ja się stary boję, stary nie...
Ile ci Bobo płaci, stary?
Nie, przepraszam, Maciek, przepraszam, stary, nie chciałem ci tego zrobić, nie chciałem.
Ile ci zapłacił Bob, cztery, stary? Ile ci Bobo zapłacił, powiedz mi, Elviso?
Eee, nie chciałem, stary, ci tego zrobić, przepraszam, Maciek, przepraszam, przepraszam.
Za co mnie przepraszasz? Stary, ty przepraszasz i wrzucasz, wrzucasz mnie do klatki po raz kolejny.
Stary, ja cię uwierzyłem, bo się bałem, że może być jego agentem, stary, ale przepraszam, nie, nie, koniec tego, koniec.
No ale to co, jakby to teraz na... na... Co? Ej, wyrzucasz mi itemy swoje wszystkie.
Koniec, stary, nie mogę być taki zły, nie, nie mogę być taki zły, nie mogę być taki zły, przepraszam.
Dla... Poczekaj, co ty robisz? Co ty robisz? Poczekaj!
Nie, otwieraj to, Maciek, otwieraj to.
Stary Elviso, co się... Co, co ty odwalasz teraz?
Otwieraj to, stary, otwieraj to. Ja zrobiłem źle i tego żałuję.
Ej, to jest jakiś podstęp, czy o co chodzi? W sensie, on poszedł w kimę. Ej, co jest grane? Co jest grane? Nie, słuchajcie, nie, nie, nie będzie tak, że koleś się śpi, najpierw mnie zamyka w klatce, potem masz masz sen. Wstawaj, lamusie zrogowaciały!
Jezu! Jezu! Miałem Bobo zrobił kupę, stary!
Wstawaj!
Miałem Bobo zrobił kupę!
Wstawaj! Mam to gdzieś, stary, co ty wyprawiasz? Zamykasz mnie w klatce, a potem nagle każesz siebie zamykać w klatce?
Stary, słuchaj, bo się po prostu...
Co ty odwalasz, stary? Ty jesteś chory psychicznie jakiś.
Już ci... Stary, już ci tłumaczę, stary. Chodzi o to, że jak zobaczyłem, że z nim gadasz, to ja pomyślałem, że jesteś z nim, z nim w zmowie i się bardzo tego wystraszyłem. Ale potem, stary, ja, ja przejrzałem na oczy, że ty jesteś moim przyjacielem i ty byś tego nie mógł zrobić.
Co w ogóle, stary, ty gadasz tak od rzeczy, w sensie, no dobra, to co mówisz ma sens, ale nie ma sensu to, że ty pomyślałeś, że jestem po stronie Bobo, przecież to jest nonsens.
I ja żałuję. Ale jak ty z nim pisałeś tak, byku, pisałeś z nim tak, już nawet zaraz byłeś, stary, więc chyba to rozumiesz.
Ale stary, zamykasz mnie w klatce, zamiast, nie wiem, jakoś przetestować.
Nie chciałem!
Nie, wiesz co, powiem ci tak, stary. Nie wiem, co kieruje tobą, jak oddawałeś mi itemy i kazałeś się zamknąć. Ja, ja ci powiem tak, wariacie. E, ja, poczekaj, nie, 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 budki to mi oddaj, stary. Ja ci ma, rzucę, stary, jedzonko, mam nadzieję, że to przejdzie tędy. O, patrz, przechodzi tędy nawet, fajnie. E, i, I stary, mnie to nie interesuje, ty tutaj siedzisz, patrz, stary. Fajnie? Fajnie się będziesz teraz bawił?
Elo.
Nie, słuchajcie, on wyszedł z serwera, ale ja mam nadzieję, że za zaraz wróci. Nie no, słuchajcie, on jest.
Jestem, jestem, siemka, jestem, jestem.
Elviso, powiem ci tak, teraz ty sobie posiedzisz w klatce. Mam gdzieś... W co...
Czemu?
No tak, no bo ty mnie zamknąłeś w klatce kilka razy. Mam gdzieś, co teraz myślisz.
Jak kilka razy?
No kilka razy teraz mnie zamknąłeś.
A kim jesteś?
Jestem maciochem.
Cześć, Macioch.
Stary, ale ja jakby co, o co tobie chodzi, stary? Ty świrujesz.
Nie, stary, nie, stary, wiesz o co chodzi?
Stary, ty świrujesz totalnie przez tą wojnę.
Słuchaj, Abra, chodzi ogólnie o to.
Co? Jaki abra?
Dobra, stary, otóż ten miecz, nie, otóż miecz, nie, nie, przepraszam, nie, nie bij.
Stary? Elviso, Elviso, poczekaj, bo ty naprawdę świrujesz przez tą wojnę. Ty się opanuj, stary, bo wylecisz z armii przy takim zachowaniu.
Stary, chodzi o to, stary, chodzi o to, że ja nie spałem od dwudziestu godzin, rozumiesz, stary, ile to jest dwadzieścia godzin?
Stary, ty wymyślasz po prostu, jesteś lamusem i tyle.
Stary, ja zbyt długo nie, nie spałem.
Taka jest prawda. Nie, stary, wiesz co, zostajesz w klatce i tyle to. Także do widzenia, mam nadzieję, że będziesz się tutaj dobrze bawił, elo. Dobra, ziomeczki, teraz uwięziłem Elvisa, tak naprawdę on sam chciał zostać uwięziony i zobaczymy, co on zrobi. Oczywiście ja go, słuchajcie, zaraz wypuszczę, za nie wiem, minutę, może dwie, ale zobaczymy, co on będzie, słuchajcie, robił. Ej, on próbuje wyjść dołem, ale tam jest oczywiście obsydian, nie da rady tego zrobić. On ma przycisk, słuchajcie. What? Ej, jak to? Jak to? Elviso, stój! Elviso, stój, bo strzelam! Elviso!
Już, już, jestem, jestem, jestem grzeczny, jestem grzeczny.
Stój, Elviso, powiedz mi, ja, powiedz mi, jak zrobiłeś przycisk.
Miałem tam stary, stary, za, zawsze go stary gdzieś chowam, stary, spokojnie.
Elviso, Elviso, inaczej zrobimy.
Nie, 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 dobra, stój, umrę, umrę, umrę.
BUM! Dobra, słuchajcie, musiałem to zrobić po to, żeby zabrać mu wszystkie itemki, słuchajcie. A wiem, że on ma respa tutaj. Elviso! Elviso!
Już.
Stój! Chodź tutaj!
Dobrze, idę.
Elviso, powiem ci... Nie, słuchajcie, on wypił potkę na niewidzialność! Dobra, słuchajcie, ej, mamy przypał teraz. Mamy przypał, słuchajcie, najpierw, ej, ewi- ewidentnie, słuchajcie, Elviso coś kombinuje, słuchajcie, najpierw y, on zamyka mnie w klatce, potem każe siebie zamknąć w klatce, po, po, tylko po to, żeby tak naprawdę z niej uciec, słuchajcie, to jest bardzo podejrzane i on mówi, że to ja jestem po stronie Bobo. Słuchajcie, widzę go, chodź tu, lamusie, chodź tu, widzę cię! O, dobra, słuchajcie, uderzył mnie, ja, ja tego słuchajcie, uderzyłem, uderzyłem go, zginął chyba, nie wiem, czy zginął, słuchajcie, nie wiem, czy zginął, słuchajcie, uderzyłem go, on był bez... Elviso, i co teraz?
Macioch!
I co teraz? Do rogu, słuchaj.
Idę, idę, siusiu, idę, siusiu.
Dobra, to ja popatrzę, stary, na ciebie, wiesz?
Dobrze, okej, dobra, patrz.
Stary, ja popatrzę w takim razie, jak ty robisz to, siusiu.
Skrzynka, jedziemy, skrzynka, jedziemy, szybko jedź, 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 szybko, jedziemy, nie, nie!
No i co teraz? Co, Elwisku?
Stój, Macioch!
Powiem ci tak, stary, możemy zażegnać ten konflikt, jeżeli tylko się zatrzymasz i wytłumaczysz mi, o co chodzi.
Zaraz, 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 nie.
Elviso, zatrzymaj się natychmiast, bo strzelam do ciebie. Elviso, co ty robisz, stary? Wytłumacz mi, o co chodzi.
Zaraz, nie, stary, się, się, boję się.
Powiedz mi, stary, wiesz, że to wszystko oczywiście trafi, jakby wszyscy się o tym dowiedzą, stary?
Tak? Okej.
Tak. Dobra, słuchajcie, mamy przypał. Mamy przypał, naprawdę, słuchajcie, Elviso świruje jak nigdy wcześniej. Stary, co ty robisz? Nie, dobra, słuchajcie, ja, ja tu nie wbijam, patrzcie, słuchajcie, on przeszedł do Bobowic, chodzi sobie po Bobowicach, po domku Bobo, jakby to było, słuchajcie, jego dom.
Uda się, uda się. Udało się.
Jeżeli ktoś tutaj zdradził, słuchajcie, to nie ja. To nie ja, ja nie chcę mówić, że...
Macioch!
Nie, słuchajcie, ja nie będę z nim rozmawiał, słuchajcie. Ja nie mówię, że... E...
Stary, wytłumaczę ci stary wszystko, wyjaśnię ci wszystko, stary, wyjaśnię.
Ja nie mówię, że Elviso zdradził, aczkolwiek, no, sami siebie, słuchajcie, zapytajcie, jak to wygląda, słuchajcie. Najpierw mnie zamyka, potem mnie zabija, potem ucieka, jak ja go zamknąłem. On jest totalnie, słuchajcie, przyświrowany.
Macioch, tu jestem pod murem.
Elviso, ja z tobą nie rozmawiam. Ja z tobą po prostu nie rozmawiam.
Ale ja ci, stary, wyjaśnię wszystko, stary, ja ci wyjaśnię.
Stary, nie zbliżaj się do naszej bazy. Jesteś zagrożeniem, jesteś zagrożeniem dla armii Milionowic.
Spokojnie. Nie, ja ci już to tłumaczę. Ju- Już to stary tłumaczę, już to tłumaczę.
Dobra, słuchajcie, muszę go znaleźć. Mam, słuchajcie, łuk.
Tu jestem.
Mam łuk.
<laughs>
Nie, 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 stary, koniec, koniec tego dobrego. Bo naprawdę mam ciebie dosyć, stary.
No dobra, stary, pogadajmy. Ja ci to wyjaśnię, wyjaśnię, wyjaśniam!
Mam ciebie dość! To się nie zbliżaj do mnie.
Wyjaśnię!
O nie, słuchajcie, on zdedał znowu. Ja walę, ja walę, słuchajcie, akurat tego nie chciałem. No ale to jest jego łuk tak naprawdę.
Elviso, powiem ci tak, uważaj strasznie, bo jestem na maksa zdenerwowany przez ciebie, więc lepiej, stary, mi wytłumacz.
Macio. Wyjaśniam, już wyjaśniam. Dobra, stary. A więc tak.
Lepiej mi wytłumacz to.
Abra. Nie, to, to był Agentix, sorry, to był Agentix.
No, no.
Agentix, jako osoba taka tutaj właśnie...
Nie zbliżaj się.
Agentix, która sama jest taka bardzo strategiczna, kazał mi strzec wszystkiego i wszystkie e, e, takie, wiesz, sytuacje poważne wyjaśniać.
Mhm. No.
Wszystkie.
Jakie sytuacje poważne, stary? Gdzie miałeś sytuację?
Zagrożenia, stary.
No jakie zagrożenie miałeś tutaj niby?
Podej- nawet, nawet podejrzenia trzeba zniszczyć, stary.
Stary, jakie podejrzenia? To nie były podejrzenia, ty po prostu masz jakieś urojenia.
Ja się bałem, że masz ten sojusz, stary. Rozumiem, stary. Chciałem dobiec do miasta.
Stary, teraz powinieneś się bać yy, strzały, wiesz?
To jest moja strzała.
No. Bo! Ale poszło w Elvisa! I co teraz, Elvisku? I co, jak się teraz czujesz? Mordo, do klatki, już. Wchodzimy do klateczki ładnie.
Macio, przepraszam.
Tylko rozwalasz ten przycisk, wariacie, ja go oczywiście zgarniam. Czy zebrałem go? Zebrałem go. Dobrze, teraz zamykamy cię w klatce. Powiem ci tak, Elviso. To było bardzo nieprzyjemne, co się tutaj stało. Do tego będę musiał to wszystko powiedzieć agentowi, bo ty się naprawdę nie wydajesz gotowy na wojnę, stary.
Okej. Ale agent wie.
Ale nie wydajesz się gotowy na wojnę.
Agent stary wie.
O czym niby wie?
Bo stary chodzi o to, stary, bo ja z agentem e, zawsze piszę o, o wszystkim, co jest takie podejrzane, nie?
Ale stary, jakby mnie to nie interesuje. Ja stoję przed faktami. Wziąłeś mnie, zamknąłeś w klatce. Lepiej, stary, uważaj sobie.
Stary, ale agent pisał, że muszę... Mi, mi, mi napisał, że stary, że muszę coś z tym zrobić, stary.
Stary, ale to czy musisz w takim razie rozróżniać, kiedy sytuacja jest niebezpieczna, a kiedy, kiedy jest bezpieczna.
Ale wiesz, że ja nie chciałem źle.
No co?
Wiesz, że ja nie chciałem źle.
No stary, ale nie chciałeś źle, ale wyszło źle.
Aż tak źle?
Powiedz mi, stary, jak ty masz teraz iść na wojnę? Przecież ja ci nie zaufam teraz na wojnie.
Stary, przepraszam, Maciek, przepraszam.
Stary, no co, przepraszam, siedzisz w klatce do odwołania i tyle cię było, no.
Ale właśnie... A może, a może na chwilę odejść od klatki? Na chwileczkę?
Ja mogę?
Tak.
Stary, z wielką przyjemnością, do widzenia. Dobra, ziomeczki, zamknęliśmy go z powrotem, teraz chyba nie wyjdzie. Zobaczymy, słuchajcie, co on będzie robił. Zobaczymy, co on będzie robił. Ej, znowu, słuchajcie. Ej, no co? Jako... Poczekajcie, on znowu przycisk sobie ogarnął, słuchajcie, tutaj ewidentnie jest jakaś skrzynka ukryta. Słuchajcie, ewidentnie gdzieś tutaj jest ukryta skrzynia. Z koblem. Ej, no poczekajcie, halo, o co chodzi?
Mam cię!
Elviso!
Ale nie mam ale nie mam
Elviso, jak ty znalazłeś przycisk tutaj kolejny?
Oj, stary, żeby to znaleźć, trzeba być tylko prosem, stary, a ty nie myśl jak w Minecrafta.
Nie, stary, powiedz mi na serio, bo to jest bardzo ważna informacja. A co jeżeli tutaj zamkniemy jakiegoś bobsztyla i znowu sobie wyjdzie? Tak jak ty.
Stary, on jest zbyt wielkim noobem, żeby to stary znaleźć. No, nie.
Nie, stary, powiem ci tak, wiesz co? Zróbmy tak. Ty zostajesz na warcie, ja stąd idę, bo po prostu nie mogę na ciebie patrzeć.
Dobra, stary, ale pogodzimy się.
Oddam... Nie, nie, no ja muszę to przemyśleć, stary. Zostań tu i tyle. Nie oddaję ci itemków, bo ci, stary, nie ufam. Elo. No, także zostań tam, lamusku. Puu!
Przepraszam.
Ale Elviso, zostań na warcie.
Moje itemy, bo ja muszę wartować, byku, ja muszę wartować.
Nie, słuchajcie, no nie mogę, także widzieliście, co się działo. Pomyślcie teraz, jak ja, nawet słuchajcie, uwierzmy Elvisowi.
Macioch!
Niby powiedzmy, że Elviso ma, słuchajcie, rację, że rzeczywiście on tylko, słuchajcie, podejrzewał, było spoko. No ale jak ja mam teraz mu zaufać na wojnie, jeżeli, słuchajcie, on jest taki denerwujący, on mnie zamyka w klatce, on mnie zabija.
Macioch.
Co to jest za sojusznik? Także mordeczki, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo tutaj macie wojnę z Bobo, do tego macie E, Mamy wyścig o, na suby, do dwustu tysięcy subów właśnie z tym osobnikiem, z tym lamusem, który jeszcze myśli, że wygra wojnę, słuchajcie, z, na, na suby ze mną.
Który wygram?
To jest w ogóle niewykonalne, także do następnego i yo!
Macioch.